Witajcie powtórnie na moim kanale, z tej strony Magdalena Porada. Chciałam Państwu bardzo podziękować za każdą dodatkową subskrypcję, dlatego że dzięki temu możemy dotrzeć do wiele większej liczby osób poprzez wyświetlanie mojego kanału przez zespół YouTube. Także naprawdę serdecznie Wam dziękuję. Dziś poruszymy sobie temat, czym jest efekt halo, czy też zjawisko aureoli. W codziennym życiu spotykamy wielu ludzi, którym poprzez pryzmat uśmiechu, ubioru czy postawy przypisujemy pozytywne cechy. Niestety często mają się nijak do faktycznego charakteru czy prawdziwych zamiarów takiego człowieka. Podam Państwu przykład na narcyzach, którzy bardzo często podczas rozpraw sądowych, ale oczywiście nie tylko, są postrzegani jako ludzie wiarygodni, prawdomówni. Pamiętajcie, że narcyzi mają niesamowitą zdolność manipulacji. Schludnie ubrani, podbijający swoje walory, często odbierani są w sposób pozytywny przez sąd. Stabilna praca, opanowany tembr głosu, wizerunek pożądany społecznie to cechy, które mogą świadczyć o tym, że narcyz jest również dobrym partnerem czy kochającym rodzicem. Często, mimo znacznych dowodów czy zeznań świadków drugiej strony, to narcyzowi przypisuje się właśnie te dobre cechy w pozostałych aspektach życia, czyli relacjach z rodziną, opieką nad dziećmi. Osoby ze skłonnościami psychopatycznymi czy narcystycznymi potrafią kontrolować emocje, klarownie argumentować swoje wypowiedzi, używając prawidłowej postawy czy gestykulacji w sądzie, świetnie przy tym kłamiąc. Co nam zatem pozostaje? No, kochani, schować emocje i wszelkie bóle po prostu sobie w kieszeń. Mamy prawo nie zgadzać się z tym, co robią nam i naszym dzieciom oraz najbliższym, ale nie przed sądem. Sąd bierze pod uwagę jedynie fakty i opanowanie. Dlatego zamiast płakać czy być rozemocjonowanym, postawmy na stabilność emocjonalną i racjonalne odpieranie ataków narcyza. Przede wszystkim trzymajcie się swoich zeznań i nie pozwólcie, by zeszły na inne tory, rozmydlając sprawę. Podnoście również swoje atuty, pokazując, jak dbacie o dzieci, jak zapewniacie im wolny czas, jak rozwijacie ich umiejętności, czy dbacie o zdrowie. To jest ważne. Ostatnio podczas widzenia mojego byłego narcyza z dzieckiem Usłyszałam, że obowiązków wobec dziecka to on ma ogrom, ale praw już żadnych. I tu kłania się projekcja, bo tak naprawdę to ja całą opiekę sprawuję nad dziećmi. To ja chodzę do lekarza, to ja ustalam, ja usypiam do snu, to ja chodzę na przedstawienia do przedszkola czy na zebrania. To ja z dzieckiem wychodzę na dwór, czytam bajki, czy uczę modlitwy, dbając również o rozwój duchowy. To ja codziennie rozmawiam z dzieckiem o jej radościach i smutkach. Przyniesienie kilku zabawek raz na 2 tygodnie, czy zapłacenie kilku groszy alimentów to nie są faktyczne obowiązki życia codziennego i opieka nad dzieckiem. Macie, kochani, wiele atutów jako rodzice. Nie zapominajcie wspomnieć o tym w sądzie. Pamiętajcie, że wy również macie swoje dobre strony, a zamydlanie oczu w sądzie przez umniejszanie nam to celowe odwracanie uwagi od faktycznej istoty sprawy. Wiem, że przy końcówce rozpraw przychodzi zmęczenie fizyczne i psychiczne, ale jeśli macie podobną sytuację, to zadbajcie w sposób szczególny o siebie. W tym czasie zrelaksujcie się, choćby dłuższym spacerem czy pójściem ze znajomymi na kawę. Odprężcie umysł i wytrwajcie do końca, bowiem narcyz celowo będzie przeciągał sprawy, byście tracili siły i wtedy to on uderzy ze zdwojoną mocą. Nie pozwólcie zatem na to. Dziś się z wami już żegnam, a w kolejnym podcaście temat, gdy i kiedy narcyz mówi nam prawdę oraz co oznacza to dla nas. Trzymajcie.